No siemanko, kochani. No cóż, ja jestem jak zwykle już po rybkach. Co chciałem dzisiaj powiedzieć? No w ogóle ciężkie dni są. No wiadomo, lipiec dla spinningu nie jest to najlepszy miesiąc. Niemniej jednak można sobie połowić okonia, tam trochę szczupaka. Co chciałem, kochani, powiedzieć? O pewnej gumce. Nie wiem, czemu ona tak obeszła się bez echa, bo skuteczność tej gumy jest naprawdę, kochani, niepodważalna. Łowiłem ja, łowił kolega, jeszcze się pytał, czy trzeba te gumy, ja je w sumie jeszcze zamówiłem. Nie są aż, no jak na warunki niemieckie, nie są aż tak drogie. W końcu nie musi być aż taka guma, tylko chciałem powiedzieć, że sam jej kształt, kochani. Pokażę ją dokładniej. Ona jest w tej chwili na główce 7-gramowej. Tu takie płetewki ma oczywiście z boku wzmacniające. Widzicie, charakteryzuje się na cienkiej ogonku dużym kopytkiem takim. Bardzo dużym. I ona ma bardzo specyficzną pracę. Z uwagi na to, że przód, jak widzicie, jest główka, ale on jest ścięty. On blokuje wodę. Także ona ma ruch wężowy, a ogonek nie lata tak typowo, tylko w taki sposób merda. Ona sprawia wrażenie, jakby była większa. I wiecie co, kochani? Naprawdę na tą gumę no są ryby strasznie. Oczywiście nie ma takiej gumy, na którą biorą zawsze i wszędzie. Ale w momentach, kiedy już mi naprawdę na nic nie chce brać, ta guma często i gęsto zdaje egzamin. Zresztą w dalszej części filmu zobaczycie szczupaki. Teraz ganiałem za szczupakami. Rzucałem naprawdę takimi dobrymi gumami i od Kofi miałem gumy, te LMAB. To są tam płoć, okonie, tam nawet po 14 cm i większe. Mam te szattezy z Westina, a cuda nie widać. W sumie naprawdę, kochani, nie miałem kontaktu z rybą. Dopiero założyłem tą gumkę i zaczęło się cokolwiek dziać. Też nie od razu, że tak biło, ale już się trafiały. Szczupolki, no w przedziale 50-60, żadne wow, ale kochani, były. Były. Nie skończyło mi się dzień nie skończył mi się bezrybiem, bo rybki były. A zadziałała ta. Już mam tam schowaną, jeszcze zadziałał mi najzwyklejszy, kochani, Predator. Tyle, że w kolorze fluo, żółty, żółte fluo. Zwykły 9 cm Predator, na to też, kochani. To mi się sprawdzało. W dalszej części filmu zobaczycie. Tylko na te dwie gumy złowiłem szczupaki, naprawdę. No, w przedziale 50-60, ale to już nie są pistoleciki po 40 to raz, a po drugie, no zabawa jest, kontakt z rybą był. A w sumie to jest wędkarstwo, jest zabawa, jest fajnie. I tak to w sumie wygląda. Bo o szczupakach jeszcze, kochani, zrobię film. Powiem dokładnie gdzie, co i jak poszukać, bo ja Szczupaki i spinningowanie to nie są tylko wielkie mamuchy. Ja rozumiem wypływać tam gdzieś na jezioro, łódź, 10 echosond, namierzyć go i mu pod nos rzucać. Nie, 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 kochani. Wędkarstwo to troszeczkę inaczej, także tak jak ja bynajmniej, no mnie każda rybka cieszy. A uwierzcie mi, że mimo tego, że jestem w Niemczech, te jeziora są przełowione. Tutaj naprawdę jeszcze turystyczne, część jest turystyczna, tu ludzie no cuda wyczyniają. Są tu też, ryby są przetrzepane, naprawdę, dlatego już wprowadzono tutaj na szczupaka 60 cm minimalny, 85 maksymalny. Resztę trzeba wypuszczać, bo po głowie jego naprawdę drastycznie się tu zmieniło. Te wody, na których łowię, one są przełowione totalnie. Naprawdę totalnie są przełowione. Niemniej jeszcze rybkę złowić można. Oczywiście, że można. Ale z roku na rok widzę, że naprawdę trzeba się natrudzić, żeby cokolwiek złowić. Niemniej jednak jeszcze moje stare miejscówki się sprawdzają i tak dalej. Także, tak jak powiedziałem, kochani, ta guma nazywa się Drunk Bait. Drunk Bait. Nie wiem, czemu ona przeszła bez echa, bo to nie tylko ja na nią łowiłem. Kolega Tomek, pozdrówka, też na nią łowił, bo dałem mu kiedyś, mówię, popróbuj, i to mówi, że właśnie tylko na nią. Tłuki to ładne okonie, wszystko 30+. Ja już na tą gumę naprawdę miałem tak jeszcze troszeczkę później, bo teraz jest jeszcze na szczupaki wcześniej. Ale były dni, że co rzut, co drugi rzut siedział, siedział i to właśnie w tą gumę. Nic innego nie chciały, a w tą gumę ona ma bardzo nietypową pracę. I dlatego podejrzewam, że wiele innych gum, ale o podobnych kształtach, kochani, one mogą robić robotę. One naprawdę mogą robić robotę, bo one mają bardzo specyficzną pracę. Ona akurat to ma 8 cm, kochani. Ja już na nią miałem szczupaki, no oczywiście nie mówię o mamuchach metrowych, chociaż wiem, u kogo padła ponad metrówka na tą gumę. No ale ja już miałem 86, 80, pod 80, no nie, 90 jeszcze na nią akurat nie miałem. Ale w granicach 50-70 to miałem full i wypas ich, naprawdę. Full i wypas szczupaków na tą śmieszną gumkę, kochani. To jest gumka, ona ma 8 cm. No przecież wiadomo, że każdy mój na szczupaka nie ma za dużej gumy. A w okresie później jesiennym to ja już jestem tak za tym, żeby naprawdę większymi gumami rzucać, ale teraz bardzo dużo daje to fala hydroakustyczna, jaką on wydziela, no i na wodach czystych i dobrze nasłonecznionych jednak barwa ma znaczenie. Miałem w innych kolorach, nie był już aż tak skuteczny jak tylko w tym jedynym kolorze, to jest kolor Tropicana. Chociaż dla nas to jest popularny Fire Tiger, jak widać. No, w tej firmie nazywa się Tropicana. Jest to gumka naprawdę wypas. I poza tym co? No akurat większość gumek mam zdezelowanych, już dałem większy hak, bo ten hak to miałem tutaj w połowie mi wystawał, mniejszy dawałem, ale większym spięłem, bo ona tu na środku, jak widzicie, kochani, nie wiem jak to będzie widać, Ona jest rozerwana, ona jest już porozrywana, jest na pół porwana, jest pocięta, poszarpana na wszystkie możliwe sposoby, dlatego zamówiłem sobie nową paczkę. No od razu powiem Wam szczerze, że na Amazonie jak ją kupiłem, no to około paczka 6 sztuk, ich jest około 24 zł wyjdzie, no bo to jest 6 sztuk. No teraz nie pamiętam dokładnie, w każdym razie ja to zapłaciłem z przesyłką 10 euro, 10,90 do Niemiec, nie? Także tak to mniej więcej, kochani, wygląda cenowo 6 gum, ale gumy to mają to do siebie, że w przeciwieństwie do innych gumek, o których mówiłem Wam wcześniej, gumy te, no, Lieblingschoda, no fajne, naprawdę są fajne, zresztą przygotowuję też filmik na te gumki, jeszcze łowiłem okonie, zobaczycie jak koszą. To one są dość trwałe, naprawdę. Taką na jedną gumę można trochę tych szczupaków wydobyć i cały czas nią łowić. Ona jest taki jak pręcik, taka dość twarda, ogonek jest miękki, ale raz mi się chyba zdarzyło, żeby mi ogon obcięły, a tak to ogólnie raczej chwytają całe. No i okonie. Okonie naprawdę biją, to jak już weźmie, to naprawdę porządny okoń. Także gumka taka lub nie, warto zapamiętać jej kształt i formę, bo może całkowicie inna gumka. Nie wiem, czy one są na naszym polskim rynku. A tym bardziej, że to nie jest nowy model, bo wszyscy patrzą na nowości, nowości. A tą gumkę ja już znam od jakichś 4 lat. Raz nią łowiłem, raz nie, ale były okresy, że nią bardzo często łowiłem. Potem o niej zapomniałem, kolega mi przypomniał, mówi, a masz może Drunk Baita, jak teraz mi nic nie brało, założyłem ją i otworzyła wodę, i otworzyła wodę i zaczęło znowu brać. Dobra, kochani. Pogadali trochę w dalszej części filmu, zobaczycie szczupaki, to właśnie tylko na tego predatorka. A tam parę sztuk tylko wrzuciłem, bo nie będę tej sieczki filmował, w sumie ich nie było dużo. Dwa mi ładne, no ładne, no nie widziałem, no ale poczułem opór. Zeszły przy próbie uruchamiania kamery, no ale to już ci, którzy robią filmiki, to wiedzą, jak to jest z tym wszystkim. No, także, no zresztą zobaczycie, fajnie jest. Jeszcze dobierzemy się do tyłka okoniom i oczywiście szczupakom nie odpuszczę. I poczekam trochę, jak się ochłodzi, może tego to wypuści się na sandacza, no ale na sandacza jeszcze troszeczkę poczekam. Poczekam na trochę lepszy okres dla niego. Zresztą wiecie co, tak jak każdy z Was, mam troszeczkę czas ograniczony, także no nie zawsze mógłbym tak, to co bym chciał i tak bym chciał, a poza tym też planuję wyskoczyć się ze spławiczkiem, trochę odpocząć. Dobra, kochani, na razie pozdrawiam Was, niech moc będzie z wami, kochani. Tych co nad wodą jak zwykle, połamania i do następnego. Kochani, ale pizno. O, jest zęba. No chodź, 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 chodź. Chodź tu, chodź tu. No. Myślałem, że większy. No ale dobra. Mamy gościa.
No, chodź tu. Od razu cię zmierzymy na miarkę. Bum. O, 52,3. Oj, się sam wypiął. 50 oczek, kochani. To może się coś tu będzie jeszcze działo. Myślałem, że będzie większy, ale kochani, o, teraz mamy grubo. No. No co tak kręci? Nie, no siedzi. Może nie aż tak strasznie grubo. Głęboko wziął. O, myślałem, że coś większego. O, jeszcze się wypiął. O, poszedł, no ale dobra. Hak nieduży. Myślałem, że większy. No ale dobra. No a co to teraz będzie? Trzeci, kochani. No chodź tu, gościu z malinowym nosem. Chodź tu, zębata łajzo. Chodź, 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 chodź. Mamy go. No chyba zaczęło im się trochę brać. No chodź tu, mały, chodź. O. I to jest właśnie podbierak, mogłem go do ręki wziąć, a nie tam. Chodź tu, potem cię odczepię. Otwórz tego dziobala. Jak on się tu zapiął, aby. O. Ile ty masz? Masz 50? Metrówka. No, 54, może 5. Ale dobra. Puszczamy go. Poszedł. Jest kolejny do golenia. Może co większego się trafi. Kurczę, zaplątało mi się ten. Ach, kochani, siedzi. O. Ale gwiznął. No pokaż mi się tu, gościu. Jednak ta gumka nie zawodzi. No chodź, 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 chodź. O. Mamy, kochani. Kolejny do golenia. No.
Dobra, mamy cię. Jak zwykle narozrabiał. Skurkowany. Chodź no tutaj. Dziubala. Tak, odczepić to go odczepię szybko, ale gumę z podbieraka to tak szybko nie wyciągnę. No puść to. Ile ty masz, gościu? Kochani, tam 52, 3. Dobra, uciekaj, gnojku. Mały, no. Poszedł. Tylko one w takich krzaczorach siedzą. To jest momentalnie taki opór, że człowiek myśli, że czort wie co złowił. A to pistolet. Któregoś dnia wam jeszcze powiem o tej gumce, bo bardzo warta uwagi.